Cześć. Ostatnimi czasy
Cholerny kosmos. To się podniebiowo.
miałem chwilowy przestój, ale wziąłem się do pracy i efektem moich zmagań były naprawy trzech, to znaczy dwóch płyt i jednego takiego starego serwera, który znalazłem u siebie w czeluściach zbiorczych.
Dobra, trzymaj kurs. Spoko. Radzę przerwać misję. Ta już.
Wydupiły tam kondensatory i postanowiłem, że to wszystko przelutuję i że to naprawię i że spróbuję to przywrócić do życia.
Tak jest.
Nie już Wam mówię, jak poszło. Jeżeli chodzi o ten stary serwer, udało się, dał znak życia, działa.
Awaria silników 3 i 4.
Jeżeli chodzi o płytę Gigabyte'a, udało się, wszystko chodzi, śmiga, działa.
Trzymamy się. Przestańcie pytać.
Jeżeli chodzi o P4, które Wam pokazywałem w filmiku kiedyś, które to padły, kondensatory tam wydupiły
Żyjecie tam?
nad kulerem, nie wstała. Płyta ta nie wstała, mimo że przelutowałem kondensatory, zrobiłem tak jak należy, ale niestety płyta się nie podniosła, więc nie wiem, czy po prostu oprócz kondensatorów tam się coś jeszcze schrzaniło, czy tylko to była wina kondensatorów.
Włączam czujniki lądownika.
Także zaraz Wam pokażę, co udało mi się zdziałać i jak udało mi się to mniej więcej ponaprawiać.
Wypływa na Tam odłamki. Wyląduję na brzegu.
<clears throat> Pamiętacie, jak mówiłem, że będę czyścił płytę i będę naprawiał płytę z Pentium 4. Kondensatory wylutowane, te, które spuchły, które Wam pokazywałem tam w którymś filmiku. Tutaj zabrałem się za wyczyszczenie płyty. Jak widzicie, tutaj jest pełno brudu. Ona jest cała usyfiona i w tym odcinku będziemy ją próbowali postawić na nogi. Zobaczymy. Odczyszczę te wszystkie tutaj syfki, wlutuję kondensatory i odpalimy. Zobaczymy, czy będzie działać, czy nie będzie działała. Widzicie, tutaj w banku pamięci w szczelinach jest cały jeszcze syf. Spróbuję to wziąć i, rozumiecie, przeczyścić tak, żeby to było elegancko, było czysto. Tutaj tych paprochów udało mi się troszkę powyciągać. Także myślę, że będzie ok. No, także tutaj jest. Będziemy próbowali płytkę zreanimować. Zobaczymy. Oczywiście nie będę tego nagrywał, jak ją tutaj czyszczę wszędzie. To Wam pokażę już efekt końcowy. A później jak ją wyczyszczę już całkowicie, no to będziemy wlutowywali kondensatorki. Ale wiecie co? Ja bym najpierw wlutował kondensatory i zobaczyłbym w ogóle, czy ta płyta wstanie. Bo to czyścić ją tak, wiecie, tak <clears throat> idealnie to nie ma sensu, jeśli nie będę wiedział, że płyta się podniosła, tak? Więc ja proponuję najpierw wlutować te kondensatory brakujące, a później wicie, rozumicie, sprawdzać, czy ona działa. Zakupiłem trochę kondensatorów, bo tu mam jeszcze kilka projektów, w których muszę kondensatory powymieniać, ale to wszystko w swoim czasie Wam pokażę. Tu się okazało, że są takie same kondensatory wszędzie. Także mamy 3300 i 6 V. Dobrze on mi to sprzedał? Tak, 3300 i 6,3 V. No, 6,3 V, czyli mamy identyko. Tu są te spaprane, a tutaj damy nóweczki. Także myślę, że nie pozostaje nic innego, jak tylko wziąć i je wlutować. Słuchajcie, z powodu braku <clears throat> profesjonalnego sprzętu musiałem robić jedną wielką improwizację. No ale kondensatory są już powiedzmy na miejscu. Teraz je tylko weźmiemy. Słuchajcie, <clears throat> zlutujemy. Zobaczmy tutaj do światła. Przylutujemy, utniemy nóżki, no i robimy odpalanie. No musiałem troszeczkę improwizować, gdyż no, mój odsysacz, ten, który tu widzicie, dał dupy i niestety nie zrobił tego tak, jak powinno być, ale kądzie są już na miejscu. Teraz je tylko przylutujemy i spróbujemy odpalić. Zobaczymy, co nam z tego, słuchajcie, wyjdzie. Także nie pozostaje nic innego, jak lutujemy dalej. Dobra, kondensatory są już na miejscu, są już przylutowane, także nie pozostaje nic innego, jak zakładamy koszyk, zakładamy procek, podłączamy grafikę i co? I śmigamy. Sprawdzamy, czy w ogóle płyta nam wstanie. Także weźmiemy sobie jeszcze, słuchajcie, gdzie ja mam... Ale dobra, najpierw założymy koszyk. Poczekajcie chwilę. Koszyk ściągnąłem, gdyż no wiadomo. <clears throat> Dobra, czyli tak. Wracając do tematu. Koszyczek jest zamontowany, kondensatory są zamontowane. To weźmiemy, płyta jest, na razie ją weźmiemy i odpalimy. Zobaczymy, czy ona nam wstanie i jak nam wstanie, no to bierzemy się za czyszczonko tutaj tych wszystkich różnych dziwnych. Wsadźmy sobie procesorek.
Gdzie on tu miał strzałeczkę? Tu gdzieś strzałeczkę miał. Nie tak. Tu miał strzałeczkę tak. O, jest zapięty. P4 jest na miejscu, to teraz tylko jeszcze weźmiemy, wyczyścimy sobie radiator z pasty, bo damy sobie nową. No i najważniejsze, co mnie interesuje, to czy wymiana tych trzech dziabągów będzie, znaczy czy się udała. Zaraz ją podłączymy, odpalimy, no i będziemy patrzeć, co się będzie działo dalej. Dobra, to weźmy teraz może, wyczyśćmy ten radiator. On też był zadżumiony. No, na razie go damy bez pasty, bo to na razie na sucho idzie. Zobaczymy tylko, czy wstanie. Dobra, no to weźmy co? Weźmy, może załóżmy ten radiatorek na miejsce. Czekajcie, jak on tutaj miał zapięcie. On miał chyba tak zapięcie. Dobrze ja to pamiętam? Dobrze chyba pamiętam. Zaraz będę patrzył. Jak to się tutaj zapinało, bo kurde nie pamiętam.
Wcześniej musimy zaczekać
Aha, tak się to zapinało. Dobra. To może ja go tutaj poluzuję z tej strony. Ale czekajcie, czy on na pewno to nam procka nie połamie? Nie. Znaczy nie ukruszy, bo połamać to może nie. Ale dobra. Siedzi. Tylko czekajcie. Dałem go z tej strony, bo podłączenie kulera jest z tamtej.
Wystarczy mi tak.
Więc tu musi się założyć.
Wojciech wrócił
O, tutaj nam weszło. Tutaj mamy jeszcze jeden dziabąk, no to zamy go może z tej strony. No to chyba tak miało być. Coś mi za łatwo poszło.
Zerknij na pomocy. Przestałem nie bać. Oddam ci swoją telewizję.
Czekajcie, coś jest krzywo. Siedzi. Dobra. Czyli tutaj mamy jeszcze, tutaj mamy podłączenie tego. Tego weźmy i podłączmy. O, dobra. Tu jest wszystko na miejscu. No to teraz organizuję resztę. Dobra, zrobię Wam tak, żebyście Wy też widzieli, co ja tutaj będę tworzył. A mianowicie weźmiemy monitor. Słyszycie? Mam nadzieję, że słyszycie. Czekajcie, to se ściągnę, bo to mi tylko na razie przeszkadza, ale wyłączymy światełko. Weźmiemy sobie monitora. Uhuhu. Ale się nam prezes troszeczkę skurzył. Psia kość. Przetrzyjmy. No tak, co by ładnie było. Tak, tylko jeszcze będziemy musieli mu skombinować jakieś zasilanko. To znaczy zasilanko tu może wynajdziemy, tylko trzeba będzie skombinować kartę graficzną i całą resztę. Dobra, to tak, mamy już podpięty monitor, mamy podpiętą grafikę. Podpięliśmy RAM, to teraz jeszcze by wypadało, słuchajcie, wziąć i znaleźć jakiś zasilacz. Także już będę coś szukał. I odpalamy, robimy kabum na monitorku. Także nie pozostaje nic innego, jak tylko no lecimy z tym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Odpalamy. Mam nadzieję, że nie pierdyknie. Dobra, widzicie monitor, widzicie płytę, ja tu nic nie kombinowałem, nie odpalałem tego jeszcze, zaraz zobaczymy, tylko muszę sobie zobaczyć przez moją lupę, gdzie jest ten do odpalenia, który to był. Poszło. Wow. Kuler jest zatarty, ale obraz się nie pojawił, czyli coś jest nie halo. Ale to słuchajcie, to kuler w zasilaczu tak się drze, poczekajcie. Wiecie co, na razie nie wstało, drze się ten zasilacz, musicie mi dać chwilę, ja sobie muszę coś naruchać, żebym jakiś zasilacz skombinował, no bo ten coś faktycznie kuźwa wyrcy i nie wiem, czyja to wina, także zaraz. Wymieniłem zasilacz. Jest inny.
Nie myślę o tym, Po godzinie ciężkiej pracy.
Kuler w komputerze ruszył. Kuler w zasilaczu ruszył, ale nie mamy obrazu. Nie ma, słuchajcie, obrazu. Teraz nie wiem, czy to wina RAMu, wina grafiki, ale wiecie, co zrobimy? Zrobimy tak. Wypniemy tą będziochę, a on ma grafikę wbudowaną. Tak. Ale to mi nie znika. To mnie, słuchajcie, martwi, że nie znika ten, a on powinien po podłączeniu być. No nie mamy obrazu. Nie mamy obrazu. Teraz nie wiem, czy to pamięć, czy gówno dało wymiana tych kondensatorów. Musicie mi dać chwilę i ja muszę to wziąć i sprawdzić. No ale kondensatory są na miejscu, nic nie wybuchło. A więc może to jest kwestia grafiki. Słuchajcie, nie pamiętam, jakie kości RAMu były wpięte tam w Pentium 4, ale raczej było wszystko to, co tutaj. Więc przy Was tutaj wezmę i będę szukał sobie kości. Jak coś znajdę, to Wam dam znać. Jak widzieliście na nagraniu, niestety P4 mimo wymiany kondensatorów, mimo dopasowywania pamięci, mimo zmian grafik, płyta nie wstała. Szkoda, widocznie coś musiało się uwalić przez ten zasilacz, który tam był w kiepskim stanie, musiało się to uwalić i no niestety nie udało się tego postawić, no ale robiłem gigabajta, zaraz Wam pokażę gigabajta, który na szczęście się uratował, wstał, zaraz Wam pokażę, co tam było z nim nie halo. Tutaj mamy tego gigabajta, którego też reanimowałem. On miał znowu tutaj trzy kondensatory do wymiany. Po ich wymianie, po założeniu procesora, po założeniu grafiki, płyta wstała, wszystko było elegancko i zainstalował się system bezproblemowo. Także chociaż tyle, że gigabyte został uratowany. Zaraz Wam pokażę, jak się ładnie odpala. I cóż, na jedną porażkę mamy dwa zwycięstwa. Pokażę Wam jeszcze za chwilę ostatni produkt, który też robiłem, ale gigabyte wstał i zaraz Wam go zademonstruję.
Patrzymy na ten monitor, Gigabyte podłączony. No i jak widzicie, wstał. Wstał, wszystko jest elegancko. Możemy jeszcze podłączymy klawiaturę. Zobaczymy, jak ładnie wchodzi do BIOSu. Także mówię, jedno mamy udane, a jedno mamy porażkę. Pokażę Wam jeszcze, jak ładnie wchodzi do BIOSu. Zrobiliśmy mały reset. <clears throat> No i wejdziemy sobie do BIOSu. Wymieniłem baterię. Datę mamy aktualną. Także wszystko śmiga. Jest piękny temat. Uwierzcie mi na słowo, Windows XP odpalił się bez problemu. Także z gigabajtem jest ok. I ostatnie cudo w dzisiejszym moim odcinku to jest jakiś taki stary serwer Toshiby. Już Wam pokażę, o co tutaj chodzi. On jest tak jakoś dziwnie <clears throat> poskładany. Składa się z takich oto dwóch części. No i on miał problem tego typu, że te dwa kondensatory wybuchły po włączeniu i rozwaliło procesor. To był 1200 Celeron. Ja zainstalowałem takiego Intela Pentium 3 866, ale i tak to nie ma większego znaczenia, gdyż nie ma kontaktu tutaj z monitorem. Nie wiem, czy to musi być, bo tutaj, słuchajcie, jest ewidentnie na stare dyski. Do zamontowania tutaj dwa dyski były w oryginale. No i co? Jest tylko wejście na klawiaturę, ale jest takie wejście na grafikę, które nie mam czegoś takiego, żeby czy przejściówkę, czy cokolwiek, żeby podłączyć to do monitora. Tu oczywiście jest jeszcze taki dziwny kuler. Wygląda on tak. Po demontowaniu, słuchajcie, tego wszystkiego, o, tak to mniej więcej wyglądało. Tu jeszcze były takie dwa wiatraki i gdy podłączy się tutaj, tutaj były podłączane, jak widzicie, i gdy podłączy się tutaj zasilacz, odpala się na tym dziwnym ekraniku. Tutaj na tym odpala się tylko, pojawia się nazwa modelu, pojawia się data i latają takie kreski. Rozumiem, że bez tutaj odpowiedniego oprogramowania czy dysku twardego, to nie w stanie. 256 pamięci było od nowości na pokładzie. Jak ja to wezmę i słuchajcie, złożę, żeby wam pokazać. O, tak, cyk. Tutaj mniej więcej jest, widzicie, tutaj jest do tych, żeby podpiąć sieciówki. Tak to wygląda na PMC, na PIMcie, jak ja to nazywam, jest wejście aż 3. No i jeśli podłączę zasilanie, to pokażę Wam, co się będzie pojawiało na tym śmiesznym wyświetlaczu. No i słuchajcie, mamy tutaj ten wyświetlacz. Podłączamy power i zapala się kwiecień 9 2003, 13:17 i coś takiego się dzieje przez cały czas. I taki jest oto rezultat na wyświetlaczu, więc zbytnio kontaktu z bazą nie ma. I tak to mniej więcej wygląda. Także tyle. Oprócz wylutowania tych dwóch kondensatorów wymiany, to więcej tutaj nie udało mi się z tym połączyć. Może ktoś coś mądrego napisze i będzie okazja, żeby to jakoś postawić do życia i dowiedzieć się coś więcej o tym serwerze. No i dobra, tym oto optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam już pomysł na następny. Będziemy składać kompa stricte z roku 96 z giełdy. Części takie jak na giełdzie w Bajtku były, takie będziemy mieli na stole lub bardzo zbliżone do tego i będziemy działać i złożymy sobie jakiegoś Pentiumka z tamtego okresu. Ale to jeszcze chwilę. Dobra, ja się żegnam i tym oto optymistycznym akcentem zakończam. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnych odcinków. Bajo, pozdrawiam.
Bajo. Bajo.
Hi.